Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Hotdog i, i zrobiłem sobie już tą wioskę na maksa. O, kaczuszka. Tą wioskę na maksa. No. Tu robię od bossa, Big Bossa. No, zadanie, nie dostanę te dwa. No. Tu mam takie, to widzieliście. O, mam tą wioskę taką, no i buduje mi się ta Building Nów. Jakaś tamta. I chcę ją mieć, dlatego nagram, jak będę ją miał. Miał, miał. O, prezent. O nie, zapomniałem. Nie ogl- Nie chcecie <laughs> widzieć reklamy. No patrz, o, radyjko. Zobaczmy to. No, oni mi tu robią. Tańczą teraz. No. O, i zaraz wam pokażę, jaką wioskę robię na maksa teraz. Tą chcę zrobić, ale najpierw jak mi ta, jak tą nową zrobię, no to potem będę robić tą, a potem tu będę wszystkich ulepszać. Tak, potem tu. No, o, kasa, kasa, kasa. Jest. O ile co pamiętam, to na roboty pięćdziesiąt milionów? Chyba pięćdziesiąt milionów? Czy dziesięć milionów? Zapomniałem już. No. O, i jak słyszycie muzykę, no to no jest, no, puścili. Tam. No. No i nie da się. Po co się coś tam.
Oskar!
No. To nie wiem. No, o, mogę zebrać. Jest. Ptaki mi robią. Okej. O, sześćset pięćdziesiąt to. A to sześćset. Ech. Co? Co? O, mogę te... Zapomniałem. Ale pięćdziesiąt tych bym dostał. Ale za sto tych. Ach, pięćdziesiąt milionów. Albo te dziesięć milionów. Ale czekaj. Raz, dwa, trzy, pięćdziesiąt. Łojeny. No. No to... No to nie wiem. Już sam co robić. No. No. To patrzcie, co zdobyłem. No. Tu użyjemy se tego. Także jesteśmy po krótkim cięciu. O, prezent. To reklama. Patrzcie, zdobyłem radio. Jest. No. Także gramy. I nadal jest muzyka. No. I nie wiem, co tu porobić. To będzie krótki odcinek, bo, wte, bo muszę nagrać długi, no. Nie wiem, do iluś tam minut. No, także gramy. No, chcę mieć to pięć w dół. O, już nie ma muzyki. O. Witam po, dla mnie długim cięciu, a dla was króciutkim. No. Patrzcie, jak Tym, tym. Nie. Powiększyłem go, serio. Nie chciałem. Skoro to zrobiłem, to jeszcze raz powiększę. Dwadzieścia, ojeny. No to jak jeden dzień minie. Och, jeny. Ale czemu mi go dał? No nie. O, prezent, no to reklama, no to. Patrzcie, zdobyłem raz. No. Jakie to dziwna ta muzyczka. Tam param coś. Ja się kręcę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. O Boże, co to jest? O, prezent. Serio, znowu reklama. O, patrzcie, dostaliśmy. O, jeszcze zostawcie suba i lajka. Jak dobijemy, nie wiem, bo ilu subów, lajków. No. No tak. No ja będę o na ósmej zaraz kończę, bo Ach, bo chce mi się grać w coś innego. O, jest ósma, dobra. No to już muszę kończyć. No. To jest no to. No i pa. I tyle.